W samo południe na cmentarzu komunalnym pod pomnikiem Szarych Szeregów i Armii Krajowej złożono wiązanki kwiatów. Uroczystość odbyła się z okazji 60. rocznicy wkroczenia wojsk sowieckich do Polski. Na pabianicki cmentarz przybył m.in. wojewoda łódzki Michał Kasiński, a także przedstawiciele zarządów miast i gmin powiatu pabianickiego, z którymi wcześniej wojewoda spotkał się w siedzibie pabianickiego starostwa. Podczas spotkania omawiano tematy nurtujące samorządowców. Michał Kasiński przebywał również w Domu Pomocy Społecznej przy ulicy Wiejskiej, gdzie zapoznał się z realizacją inwestycji, jaką jest budowa drugiego budynku, w którym zamieszka kolejnych 60 osób. Wojewoda obiecał, że w przyszłorocznym budżecie województwa znajdą się środki na zakończenie tej inwestycji.
Dzisiaj kilkanaście minut przed godziną 12 w południe niedaleko przejazdu kolejowego w Łaskowicach wybuchł pożar. Palił się niezamieszkany przez nikogo budynek. Natychmiast na miejscu pojawili się strażacy z Ochotniczej Straży Pożarnej w Gorzewie. Zaczęli gasić ogień łopatami. Pomimo iż jest to teren łódzki, po kilkunastu minutach od zgłoszenia przyjechały dwie jednostki Pabianickiej Straży Zawodowej. Później pojawili się również strażacy z OSP w Górce Pabianickiej. Walka z żywiołem trwała ponad godzinę. Zagrożony był las, który znajdował się w bezpośrednim sąsiedztwie budynku. Świadkowie zdarzenia twierdzą, że było to podpalenie, gdyż widzieli, jak nieznany im mężczyzna wybiegł z budynku i szybko uciekł w las.
Jakiś facet podobno uciekał pod te krzoki. No mówiła Klimkowo.
Tam, jak jechałam, to leciałem, mówię, co, poli się?
Mówią, że w Gorzewie jakiś maniak jest, że podpala znowu.
A ja mówię, nie wiem, no bo jechałam rowerem, nie? I skręcił w prawo, w las i biegi.
No jakiś
Poszedł, taki szczupły w zielonej bluzie i miał te czarne okulary.
W momencie składania tego materiału nieznane były jeszcze ani przyczyna, ani straty oszacowane przez Straż Pożarną z Pabianic.
Wczoraj w Pałacu Kultury i Nauki rozpoczęły się 19. Międzynarodowe Targi Farmaceutyczne Lek w Polsce. Do stolicy ze swoimi produktami pojechały dwie pabianickie firmy: Przedsiębiorstwo Produkcyjno-Handlowe Aflopa oraz Pabianickie Zakłady Farmaceutyczne Polfa. Podczas oficjalnego otwarcia targów szefowie obu firm otrzymali gratulacje z okazji okrągłych rocznic istnienia przedsiębiorstw. Polfa z okazji 110-lecia, a Flopa jest o całe 100 lat młodsza.
Myślę o przeszłości, to mówię aż 10 lat. Natomiast jeżeli myślę o przyszłości, to myślę tylko 10 lat i gratuluję swoim sąsiadom Wolfie Pabianickiej.
Na targach Aflopa zaprezentowała swój nowy lek pod nazwą Aflomag. Preparat w formie zawiesiny stosowany jest przy chorobie wrzodowej żołądka i dwunastnicy, nadkwaśności i zgadze oraz zapaleniu żołądka. Promocji nowego leku na targach na pewno pomógł wystrój stoiska oraz kapela umilająca czas klientom i zwiedzającym.
Nowością tego preparatu jest jego smak. Preparat oferujemy w trzech smakach: smaku cytrynowym, truskawkowym i miętowym. Nie każdy z pacjentów smak miętowy, tak popularny na rynku, toleruje, dlatego my, idąc naprzeciw sugestiom ze strony pacjenta, zaproponowaliśmy smaki truskawkowy i cytrynowy. Myślimy, że trafimy tym doskonale w gusta pacjenta. Doskonałą formulacją tego preparatu możemy się pochwalić, patrząc na jego zawieszalność, tak zwaną zawieszalność. Jest to zdolność preparatu do mieszania się. Ten preparat jest doskonale zawieszony, także pacjent przed przyjęciem preparatu w ogóle nie musi wytrząsać go z wielką siłą, wystarczy, że go lekko wymiesza i już może go przyjmować. Jest to bardzo duża zaleta, ponieważ wiele z tych preparatów w postaci zawiesin, jaką jest ten preparat, po prostu bardzo osiada i wymieszanie takiego preparatu jest dużym problemem.
Dużą zaletą Aflomagu jest cena, która w przybliżeniu jest o połowę mniejsza od tej, jaką oferują pacjentom zagraniczni producenci preparatów o podobnym przeznaczeniu. W dniach 17-19 września odbywa się kolejna akcja Sprzątanie Świata. Patronat nad imprezą objęli m.in. marszałek Sejmu Rzeczypospolitej, minister Edukacji Narodowej, minister Ochrony Środowiska, Zasobów Naturalnych i Leśnictwa. W Pabianicach Sprzątanie Świata odbyło się dzisiaj. Koordynatorem akcji jest Terenowy Ośrodek Edukacji Ekologicznej działający przy Miejskim Ośrodku Kultury. Do udziału przystąpiło ponad 20 placówek, wśród których są szkoły podstawowe, średnie, gimnazja i przedszkola. Harcerze, jak informowaliśmy we wczorajszych wiadomościach, przystąpili do akcji dzień wcześniej, a kontynuować ją będą podczas harcerskiego startu w ośrodku w Małeczu, który rozpoczyna się dzisiaj i potrwa do niedzieli. Dzieci i młodzież zaopatrzona w rękawice i worki na śmieci, które przekazał Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi, sprzątali tereny wokół swoich placówek, Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji, Stadion PTC, osiedla. Byli obecni w wielu rejonach Pabianic. Zakład Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej, aby ułatwić przebieg akcji Sprzątanie Świata Polska 99, podstawił dodatkowe kontenery na zebrane odpady.
Po wysprzątaniu Parku Wolności uczniowie pierwszego liceum ogólnokształcącego przenieśli się na swoje boisko.
W tym roku Trzy klasy uczestniczyły w sprzątaniu Parku Wolności. Była to klasa druga A, druga B i druga D pod opieką swoich wychowawców i koordynatorem, którym była pani profesor Żabicka. Na terenie szkoły mamy wiele frontów robót, między innymi w tym roku postanowiliśmy uporządkować nasze boisko i myślę, że nam się to udało, bo pogoda sprzyjała, młodzież bardzo pracowicie i bardzo ochoczo do tych prac przystąpiła i efekty są widoczne.
Proszę powiedzieć, czy Park Wolności był bardzo brudny?
To znaczy fragmentarycznie, że tak to ujmę. Tam, gdzie są alejki, gdzie place, powiedzmy tam zabaw dla dzieci, to owszem. Najbardziej jak gdyby tak uderzyło mnie tylko, że są już kosze, charakterystyczne, widoczne, bo żółte. Obok jest ławka i wkoło tej ławki najprzeróżniejsze rzeczy. Od papierków po cukierkach do pampersa wręcz włącznie są, więc myślę, że po prostu jeżeli jest już kosz tak blisko, to warto by też zwrócić dzieciom uwagę, bo wiadomo, mogą nie być świadome tego, że rzucając obok czynią jak gdyby źle. Ale miejscami był czysty, więc to też tak na plus. Bardzo sprawnie ta akcja poszła. Tutaj te klasy jakoś tak zmobilizowały się i później jak gdyby obchodząc jeszcze raz teren, stwierdziłam, że faktycznie to już widać, że coś jednak tam zostało zrobione.
Wczoraj w Miejskim Ośrodku Kultury nastąpiło uroczyste otwarcie wystawy prac pensjonariuszy Środowiskowego Domu Samopomocy. Wystawę zatytułowano Kim jestem dla siebie i drugiego człowieka. Zaprezentowano na niej kilkadziesiąt prac różnego rodzaju, od grafiki do kompozycji przestrzennych.
Prace te są formą rehabilitacji społecznej naszych pensjonariuszy. Pensjonariusze włożyli w te prace ogromnie dużo serca. Te prace wyrażają ich uczucia. Dzięki tym pracom, dzięki pobytowi w domu, środowiskowym domu samopomocy, ludzie ci odnaleźli samych siebie. I właśnie te prace są obrazem, odtwarzają ich uczucia i pozwalają znaleźć siebie. Może Państwo, oglądając właśnie te prace, dojrzą ich uczucia, ich myśli i to, co ci podopieczni chcieli wyrazić.
Wernisaż zakończyła aukcja. Sprzedano 15 prac na sumę około 1200 zł. Pieniądze te w całości przeznaczone będą na działalność Środowiskowego Domu Samopomocy. W poniedziałek w przyszłym tygodniu rozpoczyna się kurs odwykowy dla palących. Jest to grupowa terapia opracowana przez lekarzy, psychologów i pastorów z USA.
Jak zapewniają organizatorzy, rzucić palenie możemy już w ciągu 5 dni. Walka z nałogiem prowadzona jest na płaszczyźnie fizycznej, psychologicznej i duchowej. Spowodowała, iż ponad 20 milionów palaczy wybrało niepalenie. Kurs potrwa 5 dni od 20 do 24 września. Pierwsze spotkanie w poniedziałek o godzinie 18:30 w Osiedlowym Domu Kultury przy ulicy Łaskiej.